Witajcie! Dokładnie wczoraj skończyłem trzydzieści lat, a oto co kupiła mi z tej okazji żona. Zapraszam na prezentację kolejnego z rocznicowych zestawów LEGO Star Wars, wydany rok temu siedem pięć dwa pięć osiem Anakin's Podracer, czyli ścigacz Anakina. Być może scena wyścigu w Mrocznym Widmie jest trochę zbędna i nie wnosi specjalnie dużo do historii, ale jakoś tak zawsze miałem do niej sporo sentymentu, nawet po latach pozostała dla mnie klimatyczna. Uwielbiam w niej to wrażenie pędu i niebezpieczeństwa związanego z ogromną szybkością ścigaczy. Poza tym jest to jedna z niewielu scen w Gwiezdnych Wojnach, w których widać, że mieszkańcy odległej galaktyki mają swoje rozrywki, a nie zajmują się jedynie strzelaniem z blasterów i pojedynkami na laserowe patyki. No i była jeszcze ta gra, Star Wars Pod Racers, jedna z niewielu ścigałek, które mnie szybko nie znudziły. Dobra fizyka, możliwość przerabiania swojego pojazdu i odblokowywanie kolejnych. Jak na taką wydawałoby się szybką grę na podstawie filmu była naprawdę spoko. Głównie dzięki niej polubiłem mocno podracery, ścigacze. Pojazdy w swojej formie absurdalne, ale też mega ciekawe. No i oczywiście za dzieciaka budowało się z LEGO najlepiej jak się potrafiło ścigacz Anakina, bazując na oryginalnym modelu oglądanym w katalogu. Wydany w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku pierwszy Anakinowy podracer siedem jeden trzy jeden dzisiaj wygląda już mega archaicznie i umownie pod wieloma względami. W tym samym roku został wydany ponownie w trójpaku ze ścigaczami Sebulby i Gasgano, zestaw numer siedem jeden siedem jeden. Pojawiła się też jego bardzo uproszczona wersja w zestawie siedem jeden pięć dziewięć oraz mikromodel cztery cztery osiem pięć. Na nowocześniejszą interpretację przyszło poczekać aż do dwa tysiące jedenastego. Wtedy pojawił się siedem dziewięć sześć dwa, dwupak z maszyną Sebulby i jeśli przyjrzeć się uważnie temu modelowi, łatwo dochodzi się do wniosku, że najnowszy podracer z rocznicowej podlinii mocno na nim bazuje. Niektóre elementy konstrukcji są wręcz żywcem przeniesione z zestawu z dwa tysiące jedenastego, choć oczywiście dużo też się różni. Oba zestawy robią w każdym razie dobrze to, z czym nie poradził sobie oryginał z końcówki lat dziewięćdziesiątych. Dzięki wykorzystaniu przezroczystych technikowych belek jako ramy pod całą konstrukcję dostajemy solidny model, który jest wytrzymały i dobrze się nim manipuluje, ale też oddaje efekt unoszenia się w powietrzu. Staruszek z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego miał ramę z beżowych klocków, więc kompletnie nie udało się zachować tego wrażenia małego kokpitu połączonego kablami do pary potężnych silników. Tutaj i w siedem dziewięć sześć dwa jest inaczej. Patrząc pod światło, przezroczyste klocki praktycznie znikają i zostaje wrażenie pojazdu takiego samego jak w filmie. Rama jest dodatkowo wyposażona w prostą nóżkę, pozwalającą postawić model kilka centymetrów nad ziemią. Obawiałem się, że będzie to to chybotliwe, ale wyważenie konstrukcji jest na tyle dobre, że ścigacz nie przewala się w żadną stronę. Serce ścigacza to potężne silniki. Tutaj mała nostalgiczna podróż. Ujmuje mnie, że części robiące za te żółte klapy z przodu są obecne w każdej wersji tego pojazdu. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym powstały, o ile się nie mylę, specjalnie dla niego i wciąż jak widać dają radę. Oczywiście można je upozować, podnieść, opuścić, są zamontowane na klikających zawiasach. Poszycie sporo się różni względem wersji z dwa tysiące jedenastego, Jest bardziej nieregularne, co pasuje tutaj idealnie. Pamiętajmy, że Anakin zbudował swój ścigacz praktycznie w stu procentach z dostępnego mu złomu. W ramach detalu wkomponowano tu technikową zębatkę i miecze orków z Władcy Pierścieni. Nie wpadłbym na to, a wyglądają to naprawdę spoko, jak takie odpadające blachy. Tuż przed dyszami znajduje się fajna tekstura z okrągłych technikowych mini łączników i stożków. Sporo elementów jest tutaj ruchomych, można ruszać parą żółtych zawiasów, jak i tym pod spodem silnika. Zgaduję, że robią one za klapy hamujące. Promień łączący oba komponenty, charakterystyczny dla tego typu pojazdów, został tym razem odtworzony z przekolorowanych błyskawic. Fajna odmiana, w starszych zestawach robiły za nie przezroczyste bary. W rocznicowym zestawie mamy wreszcie zarówno poprawny kształt, jak i kolor. Nie do końca tylko podoba mi się umieszczenie jednego promienia w pozycji horyzontalnej. Moim zdaniem ustawiony w taki sposób prezentuje się dużo lepiej. Kokpit jest bardzo podobny do wersji z dwa tysiące jedenastego, no minus zaokrąglone płytki jeden na dwa, wtedy jeszcze nieistniejące. Na tę część zestawu idzie strasznie dużo naklejek, zarówno po bokach i naprzód, jak i aż trzy na ten jeden skos za głową pilota. Kształt względem ścigacza z filmu odwzorowany bardzo dobrze. Teoretycznie można pomanipulować jeszcze tymi bocznymi skrzydełkami, choć domyślnie powinny się znajdować w widocznej teraz pozycji. Anakin mieści się bez problemu w kokpicie. Stery zrobione z kraników wyglądają ok, ale ludzik nie bardzo może je chwycić. Figurka młodego Anakina jest dokładnie taka sama jak w Microfighterze siedem pięć dwa dwa trzy. Niezbyt skomplikowany nadruk, dobrze oddający jego ówczesne ubranie, krótkie nóżki dla podkreślenia dziecięcej postury, na głowie tradycyjna pilotka, w łapce klucz francuski. Główka oczywiście jest dwustronna, jedna buźka bardzo radosna, druga wyraźnie skupiona na wyścigu. Trochę szkoda, że nie nadrukowali mu gogli i hełmu na jednej z twarzy. Tak to rozwiązano w siedem dziewięć sześć dwa, tamten nadruk dobrze odwzorowywał to ustrojstwo, natomiast zwykła czapka pilotka nie przypomina nawet w sumie jego filmowego kasku, ale zgaduję, że miało to być nawiązanie do oryginalnego starego zestawu. Dalej nowa Padme Amidala. Ma nadruk oddający jej skromny strój noszony podczas akcji Mrocznego Widma. Uwagę zwracają oczywiście włosy, kunsztownie upięte w skomplikowaną fryzurę. Ogrom szczegółów, podziwiam. Główka znowuż dwustronna, oprócz minki spokojnej jest jeszcze druga, wkurzona. Dali jej czarne, półdługie nóżki debiutujące w odświeżonej serii Potterowej, żeby oddać jej młody wiek. Czasami zapominam, że ona w czasie akcji Mrocznego Widma miała jakieś czternaście piętnaście lat. Jedyny problem z tymi nóżkami jest taki, że dziwnie wyglądają w pozycji siedzącej. Cóż. No i nie bardzo rozumiem, po co dali jej blaster, skoro w scenach na Tatooine bohaterowie praktycznie nie użyli broni, poza kilkusekundowym pojedynkiem Qui-Gona z Maulem. Nie mówię, że narzekam, dodatkowa broń zawsze się przyda, ale po prostu nie licuję tutaj postaci. No i trzecia figurka, ta specjalna, nawiązująca do pierwszej Star Warsowej serii, czyli oldschoolowy Luke Skywalker w stroju pilota X-Winga. Stoi sobie oczywiście na okolicznościowej podstawce, którą można połączyć, zresztą gdy uzbieramy całą kolekcję. Jak już wspomniałem w filmie o imperialnym dropshipie, ciężko jest te rocznicowe figurki do czegoś sensownego wykorzystać, z uwagi na wielki napis na plecach, no są one stricte obiektem kolekcjonerskim, nic więcej, co nie oznacza, że to zły pomysł, można sobie przy okazji odświeżyć pamięć i prześledzić długą drogę, jaką przeszły minifigurki Star Wars. Nadruki na strojach i hełmach pilotów rebelii są obecnie znacznie bardziej szczegółowe niż ten tutaj. Jest oczywiście klasyczna żółta buźka z wyrazem twarzy, który w sumie mało pasuje do Luke'a, jest taki niedookreślony. Mimo wszystko fajnie jest obejrzeć sobie takie wznowienie klasyki bez narażania się na pozyskanie często wytartych czy popękanych oryginałów. Na sam koniec słówko o instrukcji, bo myślę, że ona też zasługuje na wspomnienie. Podobnie jak instrukcja dużych aut z Creator Expert, także te z tych okolicznościowych Star Warsów posiadają informacje o oldschoolowych modelach, odpowiednikach z filmów i krótki komentarz na temat nowej wersji danego pojazdu. Fajnie jest coś takiego kartkować, ma to taki premium feeling. Bardzo się cieszę z tego prezentu, jest to dla mnie spora podróż sentymentalna, mimo że nie posiadałem zestawu z dziewięćdziesiątego dziewiątego. Jest to też sentyment za tamtymi czasami, okres jarania się nowymi wówczas Gwiezdnymi Wojnami, kartkowanie katalogu LEGO i próby odtworzenia zaprezentowanych w nich modeli za pomocą swoich klocków i wgapiania się w maleńkie obrazki. Sam model jest bardzo udany, choć odtwórczy w niektórych partiach. Niemniej kogoś, kto żywi ciepłe uczucia wobec tego pojazdu, na pewno ucieszy, bo jest to pierwszy od bardzo dawna zestaw składający się wyłącznie na ten jeden konkretny ścigacz, plus oczywiście też ogromny krok naprzód względem oldschoolowego oryginału. W sumie jedyne, czego mi w nim naprawdę brakuje, to Pit Droida. Jego figurka znajdowała się w oryginalnym secie i mimo że średnio odzwierciedlała maluchy pokazane w filmie, to jednak mocno mi się kojarzy z otoczką wszystkich zestawów nawiązujących do wyścigu Boonta. Ale to tylko taki mały przytyk, bo generalnie jest to bardzo, bardzo fajny zestaw ożywiający moje wspomnienia. Dzięki za uwagę, już wkrótce usłyszycie mnie ponownie, a tymczasem cześć!